Jest wiele comebacków, które wydarzyły się na przestrzeni C S G O, o których na pewno pamiętacie. Dla mnie osobiście, kiedy myślę o comebackach nie z tej ziemi, przypomina mi się seria Virtus Pro kontra North, kiedy to Virtus Pro wróciło z wyniku dwanaście do trzech. Niestety w takich momentach również bardzo mocno przypomina się ten sam turniej, też przeciwko drużynie z Danii, ale z innym rezultatem.
And Astralis, they win the first major championship, sixteen fourteen against Virtus Pro. Unbelievable.
Co gdybym jednak wam powiedział, że najlepszy comeback w historii C S G O wydarzył się i większość z was już o nim nie pamięta, mimo że był absolutnie legendarny. Pozwólcie, że dzisiaj zabiorę was na lekcję historii, z powrotem do dwa tysiące trzynastego roku na turniej DreamHack Summer dwa tysiące trzynaście. Lecz zanim zaczniemy odcinek, szybkie słowo od sponsora tego materiału. PIRATESWAP to strona do wymieniania skinów w C S dwa. Jeśli masz jakiś skin, który ci się znudził, to śmiało możesz go wymienić, a sam proces jest naprawdę ekspresowy. Oprócz tego, jeśli na przykład nie stać was na danego skina, a chcielibyście się dalej wymienić, to zawsze możecie sobie doładować balans blikiem, kartą bądź po prostu PayPalem czy PaySafeCardem, a wiem, ponieważ sam to wielokrotnie robiłem. Sam proces wymiany jest przede wszystkim bezpieczny, a to jest chyba w obecnych czasach najważniejsze, a jeśli użyjecie kodu Klepsydra, dostajecie aż trzydzieści pięć procent do pierwszego i każdego następnego doładowania. Dlatego nie czekajcie, wymieńcie swoje skiny, które macie, na coś naprawdę, naprawdę fajnego, skorzystajcie z mojego kodu Klepsydra, wejdźcie na PIRATESWAP i cieszcie się nowymi skinami. Jeden z największych turniejów w całym dwa tysiące trzynastym roku. Pula nagród wynosiła ponad trzydzieści tysięcy dolarów, co jak na standardy w dwa tysiące trzynastym roku było naprawdę przyzwoitą kwotą. Format turnieju również klasyczny jak na tamte czasy. Cztery grupy, dwie drużyny na grupę, które awansują do ćwierćfinałów oraz klasycznie ćwierćfinał, półfinał oraz finał. Drużyna, którą będziemy obserwować? Ninjas in Pyjamas. Legendarny roster, wtedy najlepsza drużyna na świecie. GeT_RiGhT, Forest, Fifflaren, Xizt oraz Friberg. Niewątpliwie najlepsza drużyna wczesnych lat C S G O. Tutaj jednak warto zatrzymać się na moment i zwrócić uwagę na inne ekipy, które również na tym turnieju się znajdą. A dokładniej to trzy ekipy, które zdecydowanie mogły takowe zagrożenie stanowić. Po pierwsze Epsilon Esports, w którego skład wchodzili Flusha oraz Devilwalk. Po drugie Western Wolves, napędzane przez Pimpa, M S L-a oraz Glaive'a. Oraz po trzecie Virtus Pro. I nie, nie te polskie Virtus Pro, tylko rosyjskie Virtus Pro w składzie między innymi z Dosią. Mocne ekipy jak na tamten czas, lecz zdecydowanie nie na poziomie N I P-u. Przynajmniej tak mogłoby się wydawać. Szwedzi rozpoczynają turniej od pojedynku na Team Refuse, drużynę, która powinna być stosunkowo łatwym przeciwnikiem i tak w tym przypadku rzeczywiście było. N I P kompletnie się po nich przejechało, wygrywając szesnaście do pięciu.
Tak samo miało być przeciwko właśnie Western Wolves. Na papierze szybka przejażdżka dla N I P-u szesnaście osiem, może szesnaście dziewięć, jeżeli się postawią przeciwnicy i to by było na tyle. W końcu do momentu tego pojedynku N I P przegrał tylko i wyłącznie raz w swojej historii na lanie w C S G O. Chciałbym, żebyście to zapamiętali, tylko i wyłącznie raz. Okazało się jednak, że Western Wolves przyjechało przygotowane i taktyki na Nuka mieli zdecydowanie gotowe. Ogromna w tym zasługa Glaive'a, który napędził Duńczyków do zwycięstwa, robiąc statystyki dwadzieścia pięć siedem i rating na poziomie dwa czternaście. Oficjalnie Ninjas in Pyjamas przegrało po raz drugi w swojej historii na lanie. Nie tylko przegrywając, oni zostali absolutnie zmieceni z powierzchni ziemi.
Yeah, yeah. Oh, and there it is.
Wow.
G G, well played. Ladies and gentlemen, we are writing history here. Second team to ever beat N I P on LAN.
As we can see, the guy, N I P guys are not happy right now. They're looking shocked, to be honest.
Yeah, this is what they were fearing, but not just losing sixteen to fourteen, losing sixteen to two.
To stawiało naszych dzisiejszych bohaterów, szczerze mówiąc, w bardzo niekomfortowej sytuacji. Ich awans do ćwierćfinałów, który normalnie miał być pewniakiem, wisiał na włosku i był zależny tylko i wyłącznie od jednego spotkania. Ninjas in Pyjamas kontra Team X. Zapytacie się mnie, co to za drużyna? Nie będę was winić, jeśli nie wiecie, co to jest. Była to szwedzka sklejka, w której najpopularniejszym graczem był Pyth. Ponownie ta sama sytuacja. Na papierze ten mecz nie powinien być nawet bliski. N I P jednak od samego początku miało ogromne kłopoty. Najpierw było to trzy do zera, potem siedem do zera dla przeciwników, a następnie dwanaście do sześciu. Oglądając ten mecz można było mieć wrażenie, jakby to był zupełnie inny N I P. Nie trafiali oni swoich strzałów, przegrywali na pierwszą lepszą sklejkę, a dla widzów oglądających to było to wręcz szokujące. Najlepsza drużyna na świecie na tamten moment przegrywała i nic nie zapowiadało na to, że wygrają, a grali, szczerze mówiąc, na drużynę o dwie trzy klasy niżej. Aż nadszedł moment kluczowy. Wynik piętnaście do jedenastu, bomba podłożona na longa, sytuacja dwóch na pięciu, a następnie jeden na trzech. Wydaje się, że sytuacja praktycznie niemożliwa do wygrania. Przeciwnicy mają granaty, mają punkty zdrowia, mają karabiny, niczego im nie brakuje. Mają również bombę podłożoną idealnie pod nich. Ninjas in Pyjamas jednak udowadnia, że niemożliwe dla nich nie istnieje. Przy wyniku jedenaście piętnaście, czterech punktach meczowych, Xizt i Friberg wygrywają rundę, która nigdy nie powinna się wydarzyć. Runda tak absurdalna, że nawet sam GeT_RiGhT zdjął już słuchawki i pogodził się z odpadnięciem z turnieju. Niedługo musiał on jednak wracać na swoje miejsce. Myślę, że śmiało możemy powiedzieć, ten smoke, który rzucił Friberg na bombę, był najprawdopodobniej jednym z najważniejszych granatów dymnych w całej jego karierze.
If Team X actually manages to fail this, uh, Is gonna be a big mistake <laughs> because it's for a long plant, three guys on long.
Oh, let's see. Smoke goes down though.
Wow.
They're gonna go in here. Oh, oh, Pronax, Friberg goes for the defuse.
Uh-oh, uh, here we go.
He has to get it right now. If not, then they lose. He goes for it. Is he gonna get it?
Oh
Oh my God! Oh my God! Friberg, the savior of Sweden. Jesus Christ, gets that defuse straight in there. It's not over yet.
To jednak był początek. To była zaledwie jedna runda, czyli początek bardzo długiej drogi, którą N I P potencjalnie musiał przejść. Następnie była to kolejna runda i kolejna, aż w końcu dogrywka. Dogrywka to jednak nie zwycięstwo, zwłaszcza kiedy dochodzi do sytuacji, w której pierwszą połówkę w dogrywce przegrywasz wynikiem dwa do jednego. To oznacza, że musisz wygrać trzy do zera albo chociażby zremisować to dwa do jednego, żeby doprowadzić do kolejnej dogrywki. I N I P potrzebował magicznych zagrań, żeby wrócić do tego meczu i takie w tym przypadku zdecydowanie się wydarzyły. Wytrzymali oni kolejny już punkt meczowy i doprowadzili do kolejnej dogrywki. Druga dogrywka jednak wyglądała, szczerze mówiąc, równie źle. N I P ledwo co się trzymało i pierwszą połówkę przegrali wynikiem jeden dwa. To oznaczało ponownie, że potrzebowali trzech rund, żeby to zakończyć i trzeba przyznać, że każdy zawodnik miał swoje momenty. GeT_RiGhT w pierwszej rundzie, Forest w drugiej oraz Xizt w trzeciej.
Sehr guter Move, sehr guter Move.
Florian Fans. Aber Get Right safe.
Get Right eskaliert. Jetzt müssen die Frags sitzen. Get Right gegen die Smoke.
Get Right mit seinem dritten.
Und Pös gegen drei, das kann. Die Frags müssen sitzen. Auf Forest hinter eins, Forest zwei.
Forest macht zwei. Xizt.
Dwie dogrywki były potrzebne, żeby wyłonić zwycięzcę tego spotkania, lecz finalnie N I P-owi się udało. dwadzieścia dwa do dwudziestu i awans do ćwierćfinałów był ich, ale kosztem naprawdę ogromnym. Myślę, że śmiało możemy stwierdzić, że nie tylko gracze, ale również kibice przestali wierzyć, kiedy było pięć na dwa i piętnaście do jedenastu. Teraz przechodzimy jednak do ćwierćfinału. Ninjas in Pyjamas kontra Copenhagen Wolves. I wiecie, patrząc na ten mecz przed tym turniejem, każdy powiedziałby dwa zero N I P. Patrząc jednak na to, co działo się na samym turnieju, każdy powiedziałby dwa zero Copenhagen Wolves. Trzeba jednak wziąć pod uwagę, że Copenhagen Wolves swoją grupę zdominowało, wygrywając szesnaście do siedmiu oraz szesnaście do trzech. A kto tak naprawdę grał w Copenhagen Wolves? Późniejsze legendy. Device, Dupreeh, Fetish, Cajun B oraz Wants. Moi drodzy, jeden z najlepszych in-game liderów na tamten moment, czyli Fetish oraz trójka, która potem zawitała w Astralis. Co prawda Cajun B na najkrótszy moment, ale nie zmienia to faktu, że jednak również tam był. Co tu dużo mówić, był to po prostu bardzo dobry roster. Co za tym idzie, ćwierćfinał rozpoczyna się na mapie The Inferno. Tam N I P wychodzi na ogromną przewagę, gdyż jest to dwanaście do pięciu.
Ale wiecie, jak to jest. Counter-Strike w dwa tysiące trzynastym roku był dosyć jednostronny. Takie mapy jak Inferno czy Nuke sprawiały, że dwanaście do pięciu po stronie Terro na Inferno bardzo często dawało ci stosunkowo małe szanse na wygranie meczu, gdyż mapa była zwyczajnie specyficzna. Jej struktura wymagała jednej rzeczy – zajęcia banana blisko bombsite'u B. Jeśli byłeś w stanie to zrobić, bardzo często mogłeś zostawić jednego zawodnika na bombsite B i ratować resztę na bombsite A. To tworzyło również niemożliwe scenariusze, w których bardzo ciężko się grało właśnie dla terrorystów. Tak było również w tej sytuacji. dwanaście pięć bardzo szybko zamieniło się w remis, a następnie w piętnaście czternaście dla Copenhagen Wolves. trzydziesta runda. Dwóch na dwóch, bomba podłożona na A, sytuacja by się wydawać mogło, że bardzo dobra dla N I P-u, jednak tylko i wyłącznie by nam się to wydawało, gdyż skończyła się ona w ten sposób. Co za tym idzie, mamy jeden do zera dla Copenhagen Wolves. Sytuacja nie do pozazdroszczenia, jak jednak często również w takich sytuacjach jest, niby będąc na przepaści, znajduje się w swoim największym komforcie, co mogliśmy już zauważyć wcześniej. Druga mapa to zupełnie inna historia. Dzięki fantastycznej formie Foresta udaje się doprowadzić do remisu. Decydującą miał być Dust dwa. Dobra mapa zarówno dla Copenhagen Wolves, jak i dla N I P-u. To zapowiadało bardzo wyrównane spotkanie i rzeczywiście takim było. Na początku było to siedem do pięciu dla Copenhagen Wolves, następnie jedenaście do dziesięciu dla N I P-u, aż w końcu udało im się domknąć tą mapę szesnaście do dziesięciu. Ninjas in Pyjamas wraca po raz kolejny z naprawdę nie najlepszej dla siebie pozycji. Jak sam GeT_RiGhT powiedział, po tym meczu wiedziałem, że wróciliśmy do bycia starym N I P-em. I trzeba przyznać, że to jest chyba ta piękna magia N I P-u. Nagle przełącznik kliknie i grają jak z nut. Są nie do zatrzymania i szczerze mówiąc tak było w półfinale. Tam trafili na Virtus Pro, w czystej teorii jedyną drużynę, która była przez ekspertów faworyzowana przed tym starciem z N I P-em. To jednak nie był już ten sam team, to była o wiele lepsza drużyna, a Ninjas in Pyjamas było na kompletnie innym poziomie w tym półfinale.
Und jetzt GeT_RiGhT. Alter Schwede. Ja. Und nun Dosia. So, noch eine H E rein. Wow!
Ninjas in Pyjamas pokonuje Virtus Pro wynikami szesnaście do sześciu i szesnaście do dziewięciu, przechodząc do wielkiego finału. Tam czeka na nich Epsilon, drużyna obarczona wielką kontrowersją, ponieważ zaledwie rok wcześniej to właśnie ta sama drużyna z J W i Fluszą została zbanowana z turnieju za rzekome cheatowanie. Teraz jednak tą drużynę przejęło Epsilon Esports. Również teraz spotykają się oni w wielkim finale naprzeciwko siebie. Finał, który zostanie zapamiętany jako jeden z najbardziej jednostronnych finałów w historii całego C S G O, gdyż ciężko nazwać coś jako wyrównane w momencie, kiedy Ninjas in Pyjamas rozgromiło Epsilon wynikami szesnaście do pięciu i szesnaście do dwóch. M V P Oczywiście w tym przypadku należało do GeT_RiGhTA. czterdzieści sześć zabójstw i zaledwie osiemnaście śmierci na przestrzeni dwóch map. Highlight meczu jednak w tym przypadku należał do Foresta.
Get Right connects on J W, and it's gonna be a two versus two with just two health.
Oh, it's a nice kill from Forest jumping on down. That is the true ninja style.
Ninjas in Pyjamas dokonało niemożliwego. Z momentu, w którym przegrywali w grupie piętnaście do jedenastu, w sytuacji dwóch na pięciu, powrócili nie tylko z tamtej sytuacji, ale wygrali każdą kolejną rundę, każdy kolejny mecz, aż do punktu, w którym wygrali oni również cały turniej, za który dostali siedemdziesiąt tysięcy koron szwedzkich. Na tamten moment był to równoważnik dziesięć tysięcy osiemset piętnastu dolarów. Nagroda nie największa, jednak patrząc na tamte standardy e-sportu, była ona szczerze mówiąc normalna. Co następnie stało się z Ninjas in Pyjamas, pewnie najlepsi fani e-sportowi wiedzą. Jeśli jednak wy jesteście zainteresowani, mogę stworzyć osobny odcinek, który będzie opowiadać całą ich historię. Jeżeli tego chcecie, zostawcie komentarz, a ja jak najbardziej polajkuję wam go i zostawię również serduszko.